Zgodnie z zapowiedzią, ostatni briefing przed wielkim wydarzeniem. Jest z nami przewodniczący Konferencji Episkopatu Polski arcybiskup Stanisław Gądecki. Księże arcybiskupie, co to oznacza, co to powinno oznaczać, to wydarzenie, które, od którego dzieli nas pół godziny właściwie dla, dla Kościoła w Polsce. Czym to wydarzenie jest dla księdza arcybiskupa osobiście? Bardzo proszę.
Jest to wydarzenie, które ma znaczenie nie tylko dla Kościoła, ale dla całej społeczności Polaków. I to Polaków w, w naszym kraju i, i za granicą, dla całej Polonii. Dlatego, że ten człowiek poprzez swoją postawę i poprzez heroizm swojej wiary sprawił, że właściwie obnażyła się słabość systemów terrorystycznych, które w tamtych czasach panowały. Tych dyktatur, które miały wszystkie argumenty w swoim ręku, miały, miały wszystkie siły w swoim ręku, a jednak okazały się słabe wobec heroizmu ludzkiej wiary. To jest taki znak, powiedzmy, pokazujący na nieskończone możliwości człowieka. I nie mówię tylko o księdzu kardynale Wyszyńskim, ale także o każdym człowieku, że w każdym człowieku drzemią możliwości wiary takie, z których on w ogóle sobie nie zdaje sprawy, a które mogą pomóc mu przemóc te proste, codzienne trudności i pomóc także przezwyciężyć poważniejsze trudności, które stoją w takich momentach dramatycznych, gdy chwieją się systemy, gdy, gdy polityka domaga się pewnych rozwiązań, które nie są zgodne z, z samą wiarą chrześcijańską. Wracam z Budapesztu, z tego kongresu eucharystycznego i byłem pod wielkim wrażeniem tego właśnie, jak maleńki naród węgierski, który liczy gdzieś dziewięć milionów osiemset tysięcy ludzi, był w stanie zorganizować coś wielkiego, co wydaje się, że przekracza ludzkie możliwości. I to też jest potwierdzeniem, że w tym samym momencie kardynał Mindszenty, kardynał Wyszyński, kardynał Stepinacz, wszyscy ci ludzie zostali postawieni w podobnej sytuacji despotyzmu państwowego, no i byli w stanie to wszystko przemóc, ale tylko dzięki heroicznej wierze.
Gdy większa część, możemy powiedzieć, upadła, to on dźwigał na sobie, na swoich barkach właściwie jednoosobowo. Owszem, istniał episkopat, ale, ale on był bardzo mocno scentralizowany i, i nie, nieadekwatny do dzisiejszych czasów. Ale okazuje się, że jednej władzy komunistycznej przeciwstawiła się jedna władza kościelna, no i ostatecznie to wszystko odniosło swój sukces. Gdy w, myślę o tym, jakie są z tego wnioski, jakie, jakie wymagania są nam stawiane po tylu latach, od osiemdziesiątego pierwszego roku od śmierci księdza kardynała, no to w, wydaje mi się, że pierwszym i podstawowym punktem jest odrodzenie wiary, bo właściwie od, od odrodzenia wiary bierze się inne spojrzenie na rzeczywistość, bierze się, biorą się też siły, które przekraczają nasze własne siły. Bierze się też dążenie do transcendencji, czyli do przekraczania w ogóle tylko tych rzeczywistości, w których żyjemy w sensie materialnym. Wczoraj mieliśmy forum na Politechnice Poznańskiej, w której była mowa o zagrożeniach obecnego czasu, to znaczy o tym, że właściwie pięć głównych centrali medialnych opanowuje w tej chwili nie pojedynczego człowieka, nie Polskę, ale obejmuje swoją kontrolą cały świat. I prowadzi do tego, żeby z, z człowieka, także z Polaka, uczynić doskonałego konsumenta. To znaczy człowieka, który będzie ograniczał swoje pragnienia do materii i będzie całkowicie usatysfakcjonowany, jeśli pragnienia materialne zostaną spełnione. Musimy sobie z tego zdawać sprawę i, i jednocześnie dawać odpowiedź, która jest przede wszystkim odpowiedzią wiary na miarę księdza kardynała Wyszyńskiego. To, co wydaje się właśnie nieprzekraczalne, co w, w Europie wydaje się rozpadać i, i, w, i pokazywać jakieś przesłanki do podobnego procesu także w Polsce, to wszystko może zostać zupełnie odwrócone, jeśli tylko nie zabraknie wiary.
I to jest właściwe, powiedzmy, moje, od, moja odpowiedź na to, co stoi przed nami, bo to jest ciekawsze, co stoi przed nami do zrobienia w obliczu tej beatyfikacji i w obliczu tych nowych wyzwań, które związane są w pewnym sensie z trudniejszymi zadaniami aniżeli terroryzm państwowy. Bo terroryzm państwowy był stosunkowo łatwo dostrzegalny i łatwy też do przeciwstawienia się. Natomiast delikatny terror, który w tej chwili ogarnia człowieka innego rodzaju, on jest chętnie przyjmowany przez, przez samego człowieka i dlatego tym bardziej niebezpieczny. Więc dziękujemy Panu Bogu za te możliwości, które nam stworzył poprzez postać samego kardynała Wyszyńskiego, która jest mi skądinąd znana, dlatego że ksiądz kardynał był naszym arcybiskupem, nie tylko arcybiskupem warszawskim. To tak wydaje się, że on jest związany przede wszystkim z Warszawą, tymczasem był gnieźnieńskim i warszawskim. I dlatego moja cała właściwie droga od dzieciństwa, od czterdziestego dziewiątego roku, aż po zakończone studia są związane właśnie z księdzem kardynałem. Dlatego mam doświadczenie nie tylko z książek, ale doświadczenie bezpośredniego kontaktu z nim i w tych wniosków, które człowiek mógł albo był w stanie wyprowadzić, patrząc na jego zachowanie i na jego postawę. Więc zdaje mi się, że, że heroizm jego wiary polegał też na tym, że on jakby nie rozpraszał się na sprawy drugorzędne, tylko trzymał się głównego nurtu, trzymał się tych głównych odpowiedzi, przede wszystkim trzymał się wiary. Ja osobiście dziękuję mu za święcenia kapłańskie, które otrzymałem z jego rąk. Cały czas właśnie będąc przekonany o tym, że towarzyszy nam albo mojemu życiu, życiu naszych kolegów, postać zupełnie nieprzeciętna i, i nieporównywalna z jakąkolwiek inną. Być może z kardynałem Mincentym albo, albo Stepinaczem. Tyle bym miał do powiedzenia tych prostych spraw.
Dotyczących księdza kardynała Wyszyńskiego.
Księże arcybiskupie, Maciej Kluczka, Misyjne Drogi. Czy jest plan na to i szansa, żeby siłą rzeczy trochę w cieniu pozostającą Matkę Różę Czacką wydobyć na pierwszy plan, także wśród może dzieci, uczniów, no bo to jest kobieta silna, która w swojej słabości zrobiła wiele rzeczy, które trwają do dzisiaj. I jeśli ksiądz arcybiskup, bo ksiądz wraca z, z Budapesztu, mógłby się odnieść też do takich doniesień polskich biskupów, którzy żałowali, że mało Polaków było na kongresie w Budapeszcie.
Faktycznie, gdy dotyczy to w postaci Róży Czackiej, to w, przy, przy, całym, przy całym szacunku dla tej kobiety, która była niezwykłą na swoje czasy i, i zbudowała niezwykłe też dzieło opieki nad niewidomymi, to wydaje mi się, że nie da się porównać tych dwóch postaci i wysunąć na pierwszy plan Matki Róży Czackiej. To, to jest może takie bolesne stwierdzenie dla samych sióstr, ale, ale to dzieło, które prowadził ksiądz kardynał Wyszyński, jest nieporównywalnie ważniejsze, ponieważ on nie odnosił się do, do jednej szkoły, do jednego miejsca. On, on otaczał opieką całą Polskę i jednocześnie także bronił Polski przy każdej obecności tej zewnętrznej, za granicą. Pamiętam osobiście przyjazd, pierwszy przyjazd księdza kardynała samolotowy. On zazwyczaj przy, przybywał pociągiem, ale pierwszy był jego przyjazd samolotowy i właśnie zbiegło się podobne grono dziennikarzy na Fiumicino. I oczywiście każdy chciał usłyszeć, co on ma do powiedzenia na temat sytuacji politycznej w Polsce, jak ją ocenia, jak, jakie widzi perspektywy. I wtedy właśnie ksiądz kardynał stanął, mówi: wolność słowa, wolność milczenia. Miał tę zasadę, żeby o Polsce nigdy nie wypowiadać się źle za granicą, żeby jakkolwiek oceniał rządy polskie i jakkolwiek miał do nich swój własny stosunek, żeby tego wszystkiego nie przenosić na płaszczyznę międzynarodową.
Proszę Państwa, dziękuję bardzo serdecznie księdzu arcybiskupowi, dziękuję Państwu i żyjmy beatyfikacją. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo.